Jedzie kierowca z Francji na Ukrainę. Jedzie autostradą A cztery, wykupuje D K V Boxa i myśli, opłaty załatwione, pędzimy. I nagle w Katowicach D K V Box przechodzi w stan uśpienia. Kierowca zdziwiony, panikuje, ale nic, jedzie dalej. Dojeżdża do bramek i musi płacić. Co jest? Kolejne zdziwko myśli. Przecież mam wykupione urządzenie, co to ma być? Mogę mu odpowiedzieć. No nic, polska rzeczywistość, ta autostrada jest prywatna, nie dogadali się z naszymi politykierami i tak to jest. Kierowca z Francji odpowiada. Ale nigdzie tak nie jest, tylko w Polsce takie coś widzę. Nie można tego podpiąć pod jedno urządzenie? A no widzi pan, ktoś wziął w łapę, żeby tak było, albo nikt nie wziął. Ale dupa zbita, nienormalność, możemy tylko się pośmiać.
Bo inaczej dupa zbita.
Ale w sumie czemu to się dziwić? To politycy tak podpisali umowę przy budowie autostrady, że dosłownie nic z tym nie można zrobić. Z drugiej strony prywatna firma, co ich to obchodzi? Podpisali to podpisali. Ale idzie rozwiązanie, musimy poczekać do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Potem przejmuje całą A cztery państwo. Czy będą kolejne cyrki? No pewnie.
Trzeba myśleć pozytywnie.